Siemacie. Jest pierwszego stycznia, nowy rok, a ja w pracy. Właśnie podjechałem po puszkę. Jest umiejscowiona tam na słupku. Już to kiedyś robiłem. Miało być, że pan dał mi znak, ale pan mi znaku wtedy nie dał. Ale jak to mówią, kto nie ryzykuje, w ciupie nie siedzi. Dlatego ja też postanowiłem zrobić to drugi raz. Puszka jest tutaj. Widok z puszki będzie taki, na południe. Zabieramy i wracam do domu na uroczyste otwarcie. Na razie się z wami i szczęśliwego nowego roku i udanych, wszystkich klatek udanych. Jest puszeczka. Ciekawe, czy jest w puszce znak. Nie będę się rozgadywał. Pierwsza puszka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest otwarta. Nie widzę znaku. Zobaczę, co będzie po skanie. Spadam, a wy kciukujecie, ewentualnie subskrybujecie. No, tam jak ktoś lubi, to może napisać jakiś wyraz w komentarzu albo jakąś zbitkę wyrazów, to się zdanie nazywa. Też będzie miło. Dzięki za oglądanie. Na razie.